Cenny i bardzo praktyczny prezent, bo sześć kompletów mundurów bojowych najwyższej jakości przekazała strażakom z nowotarskiej O S P delegacja bratniego dla Nowego Targu niemieckiego miasta Radevormwald. W kwietniu ubiegłego roku duży transport darów przyjechał z Nadrenii Westfalii do remizy O S P na Kowańcu jako wsparcie dla zakwaterowanych tam kobiet i dzieci z Ukrainy. Wtedy też zaangażowana w polsko-niemieckie kontakty radna Ewa Garbacz za podszeptem wiceprzewodniczącego Nowotarskiej Rady Miasta, jednocześnie wieloletniego członka zarządu O S P, Jana Łapsy, wyszła z pomysłem zakupu ubrań dla strażaków. Na czele grupy, która przyjęła zaproszenie na dwudziesty pierwszy Jarmark Podhalański i przybyła do nas, stał tamtejszy burmistrz Johannes Mans.
Bin ich sehr froh, heute in Nowy Targ.
Idea przekazania mundurów O S P na Kowańcu zrodziła się rok temu podczas wizyty niemieckiej delegacji z Radevormwald w Nowym Targu. Wtedy przekazano na rzecz Ukraińców przebywających w mieście bardzo dużo darów, które zebrano podczas zbiórki społecznej w mieście Radevormwald, ale też miasto Radevormwald ufundowało wiele darów dla Ukraińców i przywieźliśmy je tutaj na remizę O S P i przekazano te dary. I potem w luźnej rozmowie już po przekaz- oficjalnym przekazaniu darów naszemu burmistrzowi i Ukraińcom zamieszkującym remizę na Kowańcu zrodził się pomysł, właściwie w żartach, dlaczego by nie przekazali jako miasto Radevormwald naszemu miastu kilku kompletów mundurów. I burmistrz Johannes Mans podchwycił ten pomysł, zgodził się na to i te mundury właściwie już były przekazane w grudniu zeszłego roku podczas mojej wizyty w mieście Radevormwald, ale z uwagi na to, że kilka osób z miasta Rade chorowało, później jakieś inne zawirowania po prostu przeszkodziły w przyjeździe tutaj delegacji, przekazaniu tych mundurów. W końcu się udało, bo delegacja miasta przyjechała na Jarmark Podhalański, to burmistrz razem z radnym Jürgiem Weberem przyjechali, przekazują mundury, które ufundowało miasto Radevormwald. Sześć kompletów mundurów w różnych rozmiarach, które zbieraliśmy tutaj od, od strażaków. Jakie rozmiary, dokładnie wymiary i każdy mundur jest dopasowany do, do danego strażaka. Także bardzo się cieszymy z tej wizyty. Burmistrz też Radevormwald bardzo się cieszy, że mógł osobiście tutaj przyjechać pomimo nawału pracy.
Strażacy przyjęli dar z radością i wdzięcznością. Tym bardziej, że nie był to pierwszy przejaw ofiarności mieszkańców Radevormwaldu i ich uznania dla naszych ochotników.
Chciałem podziękować delegacji Radevormwald za to, że będąc tu rok czasu temu przywieźli dary Ukraińcom i wtedy się zrodziła myśl, aby Nowotarska Straż z uwagi na pomoc przy kowidzie bardzo mocno się zaangażowała i miasto Radevormwald u, po prostu zdeklarowało się, że sześć kompletów kupi nam w podzięce za to, za tą pracę, którą strażacy wykonywali na rzecz kowida, na rzecz, wykonują na rzecz miasta. No i z uwagi na to, że jesteśmy partnerskim miastem, będąc tam, tak samo tam jest plac Nowego Targu, jak i tu jest drzewo zasadzone w parku i, i ta przyjaźń dalej trwa i niech jak najdłużej trwa. A dowód tego jest oto sześć mundurów, które zostały zakupione, przekazane na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Targu na Kowańcu.
Mundury bojowe świetnie sprawdzą się w akcjach, do których nowotarska O S P, pomocna też w usuwaniu skutków klęsk żywiołowych, wyjeżdża bardzo często.